Cześć! Formularz U1. Gdzie w Polsce będzie potrzebny? Jeśli nadal macie wątpliwości, oglądajcie! U1 to dokument potwierdzający Wasze okresy pracy i ubezpieczenia z innego tytułu przebyte w danym państwie członkowskim Unii Europejskiej oraz EOG. Wydawany jest przez instytucję właściwą w kraju, w którym pracowaliście. Jeśli z formularzem U1 stykacie się po raz pierwszy, zachęcam Was do obejrzenia wcześniejszych odcinków z tej serii, w których opowiadam o tym, co to jest formularz U1, do czego służy i w jaki sposób uzyskać go w poszczególnych państwach członkowskich Unii Europejskiej oraz EOG. Dziś chciałabym się skupić jedynie na tym, gdzie w Polsce będzie od Was wymagany, a gdzie po prostu może się przydać. Formularz U1 to jeden ze zunifikowanych dokumentów unijnych, które niezależnie od tego, przez jakie państwo są wydane, zawsze wyglądają identycznie. Różnią się jedynie językiem. To dokument, który powstał w ściśle określonym celu. Potwierdzając Wasze okresy pracy i ubezpieczenia, jest informacją dla urzędów pracy w pozostałych państwach członkowskich o tym, jakie okresy należy uwzględnić przy ustalaniu Waszego prawa do zasiłku dla osób bezrobotnych. Czyli po powrocie do Polski, jeśli kiedykolwiek będziecie potrzebowali zarejestrować się w Urzędzie Pracy i ubiegać o prawo do zasiłku, ten dokument będzie Wam potrzebny. U1 to nie jest typowe świadectwo pracy, ale jednak jest dokumentem potwierdzającym Wasze okresy pracy w danym kraju. Dlatego może być przyjęty przez pracodawcę przy ustalaniu uprawnień pracowniczych, takich jak wymiar urlopu czy dodatek stażowy. I z informacji, które od Was otrzymujemy, wynika, że wielu pracodawców właśnie ten dokument uznaje. To wszystko, co dzisiaj dla Was przygotowałam. Dzięki za oglądanie. Jeśli macie jakieś przemyślenia, uwagi, komentarze, piszcie. Ach, pytania dotyczące formalności związanych z powrotem też przesyłajcie. To przede wszystkim. Do zobaczenia.